Siemaneczko, z tej strony Pan Bartosz, a to kolejny odcineczek z naszej serii Młody Rolnik. I co, na samym wstępie zostaw suba oraz łapkę w górę, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś. Hashtag orka, a ja przypnę ci serduszko. Bo co, dzisiaj sobie właśnie lecimy z orką, dlatego odpinam wszystko z ciągnika, żeby mi było lżej. Który mi nie jest jakoś zbytnio potrzebny do orki. Czekajcie, bo puszczę sobie. Tur mi jakoś zbytnio nie jest potrzebny do orki, więc no. Więc sobie go odpinam, żeby mi lżej było. Dzisiaj pewnie taki trochę krótszy odcinek, a to dlatego, że trochę nagrywam go pod presją czasu, bo nagrywam go w niedzielę na poniedziałek. Ale no to czemu go nagrywam pod presją czasu? Dlatego, że za 2-3 godzinki lecę na 18 do brata i pewnie wrócę dopiero właśnie w poniedziałek. Wniosę sobie. I pewnie wrócę dopiero w poniedziałek, więc wolę mieć nagrany dla was przynajmniej ten jeden odcinek zapasu, żeby to wrzucić sobie na spokojnie i żeby z tym nie było problemów. Ogólnie tutaj łąka będzie też stracona, że tak powiem, będzie przeorana. Ale to myślę, że samemu tego nie będę orał, tylko sobie poproszę kogoś, żeby mi pomógł, bo jednak troszkę za dużo. A myślę, że fajny odcineczek by był, jakbym kogoś sobie zaprosił tutaj, żeby mi pomógł w orce. W końcu nie ma tego <laughs> problemu z teksturami, bo teraz gra się na wysokich, to nie ma problemu. I co? Zostawcie hashtag orka. Chyba już to mówiłem, ale dobra. Hashtag orka, a ja przypnę ci serduszko. I oglądaj do końca, to dowiesz się, jakie są pozostałe 2 lub 3 hasztagi. O, trochę się tu najeżdżę, bo w tym roku na zagon, tak mówi się, tak chyba się na zagon, a jak do środka to się chyba na zagon, a na odwrót to się... A może dobra, może lepiej nie będę mówił, bo się uśmieszę. Nie znam się. Mnie się mówi po prostu czy od środka, czy do środka. Zazwyczaj. Ale zdaje mi się, że na zagon to właśnie będzie do środka, tak jak ja teraz oram. W drugą stronę to nie wiem. Możecie napisać właśnie, jak się u was mówi. Bo jednego roku się powinno od środka, jednego do środka. Żeby ta ziemia po prostu się nie robiła skiba w jednym miejscu. Taka duża. Bo to później tak jakoś trochę lipnie. Oczywiście w farmingu tego nie ma. Ale w realu już tak. Tutaj płyciutka orka, bo to będzie rzepaczek, więc latam sobie dość szybko. Właśnie tutaj pójdzie rzepak.
Pojeżdżę sobie z tego. Tutaj idzie rzepak, dlatego właśnie orka taka na szybkości musi być, bo tutaj na te pole pójdzie sobie rzepaczek, więc muszę go zasiać jeszcze, mam chyba kilka dni na termin zasiania, więc trzeba się śpieszyć w miarę, ale myślę, że sobie poradzę. Tutaj poleci później szybko agregacik i siew, więc myślę, że nie będzie źle. A, tak. <laughs> Śmieszne trochę, bo rzepak już będzie siany, a owies jeszcze nie jest zebrany. Jeszcze owies sobie rośnie. No ale mam nadzieję, że w przeciągu tygodnia gdzieś już owies też będzie gotowy do koszenia. Chciałbym sobie te wszystkie zboże, wiecie, posprzedawać już. Zobaczyć, ile będę miał pieniążków i powoli lecieć w nowe nabytki. Na początek będę chciał zainwestować w maszyny oraz zwierzęta. Ciągnik na razie zostanie ten sam. Znaczy zastanawiam się nad jednym, ale o dziwo mniejszym od 60 do pomocy. Bo jednak przy zwierzętach to wiecie, będę chciał kupić owijarkę i tak dalej za sezon. Więc no przydałby się jakiś ciągnik, żebym nie musiał sąsiada prosić, żeby mi przyjeżdżał i na przykład do owijarki ciągnika pożyczał. Też będę musiał chwytak do bel kupić, jak będę chciał kiszonki robić. Trochę tych wydatków będzie, ale myślę, że jeszcze sobie poradzimy. Też będę chciał brać dofinansowanie na młodego rolnika, to wszystko nowe będzie, wszystkie maszyny nowe będą właśnie z młodego rolnika kupywane. Więc najprawdopodobniej po prostu nawet prasę już chyba pójdę, że będzie z młodego rolnika. Muszę tam jeszcze doczytać co i jak z tym młodym rolnikiem jest, ale to chyba 150 tysięcy. To już bym sobie tutaj fajnie poradził. Oczywiście ciągnika nie biorę, bo ciągnik nie jest mi potrzebny, jakiś nowszy. Będę chciał, tak jak mówiłem, lecieć w tak szeroko zakrojony zwierzęta. Będę chciał pewnie z 50 tysięcy na zwierzęta przekształcić, przeznaczyć znaczy, a jakieś resztę na maszynki typu właśnie prasę. Też właśnie nie wiem, czy mogę wziąć prasę, która jest... Jeśli możecie mi napisać, bo wiem, że wyjdzie za niedługo Sipma na ModHuba, rolująca od rolnika 410. Tak, dobrze, dobrze, chyba. No i ona jest, i właśnie nie wiem, czy mogę ją potraktować jako nową maszynę, czy traktujemy ją jako starą tutaj na serii.
A tak bym sobie ją wziął z właśnie tego młodego rolnika. Ją, pewnie jakiś paszowóz trzeba by było wziąć. Coś jeszcze? Paszowóz, belarka, owijarka, chwytak do bel. To tak myślę, że minimum. A ciągniczek bym sobie kupił po prostu za jakieś swoje. Na koncie mam 15 500. Ogólnie okazało się, że mam kredyt zaciągnięty, ale to już tak wiecie, ja go nie brałem, więc za to mi tak dużo kasy kradło. Ale to go tam sobie po prostu kasę dodałem i oddałem, no bo trochę nie fair. Nie wiem, czemu on był zaciągnięty, jak ja go nie brałem. Śmieszne trochę, ale dobra. Ej, nawet ładnie nam to idzie. 19 torka jeszcze w miarę leci. Dobra. Lecimy sobie. Ogólnie napiję się, wasze zdrowie. Hashtag herbatka, ja przypnę ci serduszko. Ach. No. O, 60 się prezentuje. Jakoś większych problemów z tymi pługami nie ma. O, dobra. Szczerze, ogólnie teraz chcę sobie w miarę zrobić takie, że tak powiem, studio. Będę sobie na to zbierał kasę. I planuję, nie wiem kiedy, ale planuję zacząć dodawać do filmów kamerkę. Tak, planuję to, ale kiedy to <laughs> zrobię, to nie wiem, tak szczerze powiedziawszy. Myślę, że w przeciągu tego roku może. Zależy w sumie, zależy jak będzie z tym YouTube'em dalej. Czy będę się dalej w niego pchał, czy po prostu już zostanę wygryziony do zera. Jeszcze teraz, jak wiecie, te po 1002 wyświetleń mam... O, znowu lagło. W poprzednim połowie odcinka też tak było. Nie wiem, co to się dzieje, ale jest taki lag. O, widzicie na przykład, no. A, mam nadzieję, że teraz nie zlaguje. Dobra, nieważne. Ale puściło. Co, dla pewności sobie zapiszę. Dobra, zapisałem sobie. Wolałem dla pewności zapisać, bo to ja nie wiem, jak to będzie. Ogólnie też chcę sobie zapas zrobić z tej serii na żniwa trochę w realu, no bo jak pewnie ruszą, to w domu mało się będzie i się nie będzie chciało nagrywać. Więc myślę, że sobie zrobię sezon taki na zapas i go po prostu wam wstawię na premierę. <laughs> Na premierę wam to wstawiam, ale to zobaczę.
Jak będzie teraz z tym czasem, z pomysłami, bo też nie chcę nagrać 100 odcinków jednego dnia, a później wiecie, będzie mi się chciało grać, a nie będę miał gdzie. Ale myślę, że coś tam się porobi. Ogólnie kilka fajnych takich pomysłów mam na tę serię, a to zobaczycie niebawem. Dobra. Orka sobie idzie elegancko. No na 3 skiby to ładnie leci. Pamiętam jeszcze ogólnie w farmingu jest coś takiego, że jak są dwie skiby, to prawie nie idzie. Jak są trzy, to już idzie to ładnie. A jak cztery, to już w ogóle bajka. Ogólnie tutaj... O, czekajcie. Jeszcze tu orka, tu żniwa i tak trochę roztrzepanie w tym roku, ale no to ten owiec tak nas wyprowadził w błąd. Ogólnie jeżeli on już tak w środek jesieni dalej będzie surowy, to po prostu pójdzie pod kosiarkę. No ja się jeszcze zastanawiam nad tym. Może jeszcze dojrzeje, no bo jednak zboże trochę więcej zarobię, niż jak go na kiszonkę przerobię. Też ogólnie mam nadzieję, że uda mi się jeszcze drugi pokaz trawy zebrać, bo bym chciał szczerze sobie kiszoneczki właśnie z tego porobić. Ale to jeszcze się zobaczy. Dobra. Lecimy. O. Sześćdziesiątka, polny tyran, że tak powiem. A taka ładna wieczorna orka. Wiecie co, ja coś sobie zobaczę i zaraz do was wrócę. Dobra, witam po cięciu. Zaraz się będę z wami żegnał, bo mamy... Nie chcę dzisiaj długiego odcinka, bo wczoraj był długi, to dzisiaj będzie krótszy. Wczoraj był aż 20, chyba dwuminutowy, więc jak na mój kanał to jest dość dużo. Ale szczerze mogę czasami wam takie odcineczki nawet półgodzinne dodawać, tylko żeby było co na nich robić, bo taka orka jest strasznie monotonna. Chociaż w sumie też w miarę to fajnie idzie, więc nie jest jakoś mega źle. Co? Hashtag, że była kiedyś taka piosenka Orki z Majorki, to hashtag Orki z Poznania. A ja przypnę ci serduszko. Cześć! Pa, pa, pa! <laughs> Nie no, żartowałem. No homo, my friends. Siemaneczko.